Baton kropka p l, producent i dystrybutor żywności ekologicznej. America Cars, import aut z U S A. Syntagen Laboratories, najlepsze B P C sto pięćdziesiąt siedem, które chroni mnie przed kontuzjami. Invette Holding Group, agencja marketingu internetowego, która wspiera mnie w biznesie. Siemanko, witam wszystkich serdecznie solo. W tym roku się jeszcze solo nie widzieliśmy, e, ale nie będzie to przy okazji odcinek związany z opowiastką, nie będzie to żadna historia. E, będzie to właściwie historia, która napisała się na naszych oczach, czyli, czyli takie spektakularne, historyczne wydarzenie tego, co dzieje się w światowym M M A, a w światowym M M A ostatnimi czasy to Jan Błachowicz rozdaje, rozdaje karty i na temat walki Janka ten odcinek właśnie nagrywamy. Janek walczył swoją pierwszą walkę w obronie pasa U F C z, z Israelem Adesanią, jednym z moich ulubionych fighterów, jeśli chodzi o M M A. Za chwileczkę wam powiem dlaczego, bo będzie się to oczywiście wiązało z samą walką. E, po pierwsze, bo od tego oczywiście powinienem zacząć, wielkie, szczere gratulacje dla, dla Janka, bo odjebał kawał dobrej roboty, bo jestem z niego szalenie dumny, zadowolony, bo przyznam się, przyznam się szczerze, że Janek mnie znowu zaskoczył, bo oczywiście sprawą jest turbo normalną, że przede wszystkim jak każdy rodak ściskałem bardzo mocno za Janka kciuki. Myślę, że ściskałem je jeszcze mocniej może od pozostałych osób z racji, że Janek jest moim kolegą, którego poznałem też x lat do tyłu i, i od zawsze był tak właśnie zajebistym, skromnym gościem, jak dzisiaj ludzie mają okazję go, go poznać. Także tym samym Janek jako mój kolega naprawdę mocno ściskałem kciuki. Pomijając to, że Israel Adesanya jest jeden z takich naprawdę ulubionych moich fighterów, to tutaj nie było żadnego konfliktu, bo, bo oczywiście sercem za, za rodakiem i, i za Jankiem. I oczywiście znowu się powtórzę, pomijając, że cały czas trzymałem mocno kciuki za Janka, to kiedy rozmawiałem ze swoimi znajomymi obiektywnie i kiedy mówili: Tomek, co tu postawić u Bukmachera, weź mi coś podpowiedz, bo ty się znasz, to powiedziałem, że prędzej bym swoje pieniądze postawił na Adesanię niż na, niż na Janka, bo wydawał mi się, bo wydawał mi się tak ciężką przeszkodą do przeskoczenia, że wydawało mi się, że po prostu Jankowi się nie uda. Bardzo szybko sam siebie chwilę później poprawiałem, że, że powiedziałem, że to jest właśnie taka domena Janka niejako, że albo przynajmniej moja, kiedy powiedziałem przed walką z, z, z Reyesem, że będzie miał ciężko i że prawdopodobnie nie da rady, że kiedy walczył z Luke'em Rockholdem jeszcze przed Reyesem, powiedziałem, że znam Luke'a, bo miałem okazję z nim sparować w Stanach, że naprawdę wiem, jaki to jest zajebisty fighter i że Jankowi też może być ciężko i że też prawdopodobnie się nie uda. I za każdym razem, kiedy mówię, że się nie uda, to wychodziło na to, że faktycznie Janek po prostu mnie zwyczajnie zaginał i za każdym razem udowadniał, że potrafi tą robotę wykonać idealnie. Jak wiecie, bo też nie, niedawno na, na drugi kanał Tomasz Sarara Extra wjechał filmik, też właściwie pocięty z naszego sparingu. Jest to, jest to odcinek, na, jest to, był to moment, w którym miałem okazję zrobić z Jankiem trzy rundy pięciominutowe z pięciu rund, czyli jego sparing odbywało się na pełnym dystansie, ja robiłem tylko te rundy nieparzyste, jeden, trzy, pięć.
I tutaj moim najważniejszym zadaniem było przede wszystkim odegrać Israela Adesanya. Nawet widziałem w komentarzach, że chyba całkiem nieźle mi się to udało, że wy również gdzieś to dostrzegliście, że pomogłem się właściwie ubrać, przynajmniej w ten czarny dresik, to, to byłbym już wręcz, wręcz identyczny. W tym sparingu chciałem zagrać Adesanię i bardzo dobrze wiem jako stójkowicz, co, jakimi elementami posługuje się w stójce. Dużo, dużo zwodów, dużo kiwek, dużo takich fejków, bardzo dużo pracy na nogach, zmiany pozycji, dużo balansu tułowia, dużo pracy tego tak zwanego z angielskiego footworkingu, aby właśnie nie dać się złapać, no bo co tu dużo mówić. Oczywiście zadaniem Israela Adesanyi w walce, w walce z Jankiem była tutaj, e, była przede wszystkim praca na nogach i świetne, idealne, idealne czucie dystansu. I to jest rzecz, na którą ja się pochwalę, bardzo mocno pracuję, uważam to za swój moc-, mocny punkt programu. A w walkach U F C, w walkach o pasy, co tu dużo mówić, właściwie każdy musi mieć ten element również bardzo mocno, bardzo mocno dopracowany. I powiem, że przykładowo takim tutaj chyba dobrą flagowym przykładem jest Conor McGregor, który, którego, którego lubię, który jest bardzo kontrowersyjny i ludzie mają różne, różne obiekcje, różne opinie na temat tego zawodnika, a ja lubię jego charyzmę poza ringiem, za, za jego styl wal-, walki w ringu, cenię go bardzo mocno za, za właśnie czucie dystansu. I tutaj w walce Janka z Izraelem było bardzo podobnie, że e, bardzo często zawodnik, którykolwiek chciał przepuścić na milimetry cios i wchodzić błyskawicznie ze swoją kontrą, a automatycznie, automatycznie wręcz e, przychodzi mi do głowy taki slogan, który bardzo często powtarzam na treningu, prowadząc zajęcia, który sam sobie powtarzam, że dystans ma być na tyle rozciągnięty, ma, ma być, być na tyle daleko, aby być bezpiecznym, ale też na tyle blisko, żeby w ułamku sekundy potrafić z taką właśnie akcją wrócić. I widziałem, że panowie jeden i drugi tego bardzo dużo szukali w walce. Janek co, co zrobił dobrze, co próbował od samego początku, a co po prostu z biegiem walki wy-, udawało się wykonywać coraz łatwiej, to było wchodzić w tempo, w tempo wyprowadzania akcji przez przeciwnika. I w momencie, kiedy Adesanya w pierwszych kilku rundach jeszcze tutaj bardzo czujną gierką na zasadzie kiwek, zmyłek, pracy na nogach, kąsał, odchodził i temu Jankowi ciężko było go wtedy dołapać, czy też przy jego atak przełamać, to z każdą kolejną rundą było już to coraz łatwiejsze. Nie chcę Was zanudzać stricte suchą analizą, co się wydarzyło w pierwszej, drugiej, trzeciej rundzie, w której minucie, ale mam kilka takich naprawdę, powiedzmy, bardzo ogólnikowych zarysów, co w tej walce się działo, a na co szczególnie chciałem zwrócić uwagę. A zatem, co do, co do samej walki, zaczynając od rundy, rundy pierwszej. Ale dobra, jeszcze zanim, zanim sama walka. E, oczywiście ja również jako fanatyk teorii spiskowych również lubię snuć swoje różne tutaj domysły jeszcze przed samym wydarzeniem sportowym. Umówmy się, że U F C to przede wszystkim jest jeden wielki show biznes i w show biznesie bardzo dobrze sprawi-, sprawdzają się również niektórzy aktorzy i to chodzi o rolę coś więcej niż tylko umiejętności sportowe, nie chodzi tylko o to, aby odegrać dobrą rolę aktorską w postaci świetnego fightera, tylko co tu dużo mówić, tu przede wszystkim chodzi o show, o taką chary-, charyzmatyczne podejście i dlatego ci zawodnicy czasem nieprzypadkowo, a bardzo z dużą premedytacją są, są kontrowersyjni, są hardkorowi, wyprawiają, wyprowadzają, wyprawiają wiele różnych rzeczy poza ringiem, aby przykuć uwagę do siebie. Co tu dużo mówić, Janek myślę, że, że nie należy, nie wpisuje się w tą, w tą właśnie retorykę i za to tym bardziej szacunek, że jako normalny gość on cały czas potrafi być na, na szczycie. Strzelam, że może włodarzom, że włodarze pewnie woleliby kogoś innego gdzieś mieć na tym swoim, na stanowisku czempiona, ale na szczęście miejmy nadzieję, że bardzo długo albo wręcz, albo wręcz forever zostanie Janek Błachowicz na, na szczycie tej, tej kategorii wagowej, a może jeszcze innej, ale dobra, wracając do samej walki, którą, którą obiecuję. Strategia, strategia, o której powiedziałem ogólnikowo, ona przede wszystkim sprawdzała się w rundzie pierwszej. Tutaj zaraz po, po pierwszej minucie, gdzie przez prawie cały, pięć, cały okres pięciu minut ta walka wygląda bardzo podobnie, to jest to, co powiedziałem wcześniej, na bardzo dobrym, dobrym czucie dystansu, a jest taki fajny, fajny moment, że właściwie pod koniec pierwszej minuty, czyli tam wybija prawie cztery minutki do końca, jest taki moment, kiedy właściwie Janek kopie loła i tutaj jest jeszcze Adesanya bardzo świeży, bardzo bystry w tych wszystkich, w swoim wykonywaniu swojej strategii, strategii on tam bardzo fajnie przepuszcza loła. Jest tam na przykład taka akcja, gdzie, gdzie chyba równiutko mina, mija minuta, oznacza to, że zostają cztery minutki do końca pierwszej rundy. Izrael tak bardzo fajnie podchodzi sobie z dwoma kiwkami lewą ręką, bardzo mocno sugerując, że będzie to atak na głowę, korpus, w każdym razie od pasa w górę. I w tym momencie pojawia się co? Low kick na łydę i myślę, że to chyba była najbardziej oczekiwana broń, na którą najmocniej stawiał Israel Adesanya. Wydaje mi się, że najwięcej krzywdy wyrządził również Jankowi tymi lowami na łydkę. Każdy z zawodników, z amatorów, każdy, kto przyjął lowa na łydę, wie, jak turbo nieprzyjemne jest to kopnięcie i, i faktycznie również widziałem zdjęcia Janka zaraz, zaraz po walce, to miał przyłożony duży okład lodu do, do właśnie tej części ciała, także strzelam, że naprawdę było to odczuwalne, nawet momentami widziałem grymas twarzy również u Janka związany z, z kolejnym kopnięciem na łydkę. No i co tu dużo mówić, miałem się troszeczkę <clears throat> pochwalić jako koneser sportu walki, a zwłaszcza tych, tych stójkowych. Każdy by chciał kopać tego loła na łydę, tak właściwie, aby przeciwnik nie potrafił tego zareagować, ale jest to w jakiś sposób kopnięcie widoczne i tak jak powiedziałem tutaj, kiedy wykona się troszeczkę tej pracy rękami, trochę balansu tułowia, trochę tej pracy na nogach, troszeczkę postraszyć. I, i chyba zaraz po pierwszej minucie jest taka naprawdę fajna akcja, która jest bardzo prosta, ale, ale, ale duże wrażenie właściwie na mnie pozostawia. Dwie kiwki lewą ręką, zaraz, zaraz potem pojawia się kolejny już nieprzyjemny low, low na łydę i tak właściwie wygląda cała, cała ta pierwsza runda. Yy, wchodzimy w takim razie pomalutku w rundę numer, numer dwa i nie, uży, nie użyję sformułowania, że, że Janek sobie nie poradził w pierwszej rundzie, ale, ale to, za co należy mu się dodatkowy szacunek, co, co świadczy o jego wysokiej klasie sportowej, to jest to, że widać było wyraźnie, że w rundzie drugiej już niejako zmienił trochę taktykę. Stał się Janek trochę bardziej agresywny na te pojedyncze kłucie, kąsanie. Adesanya starał się coraz częściej przełamywać atak, coraz częściej zmieniać tempo i nawet również gdzieś chyba zaraz po pierwszej minucie drugiej rundy jest taka fajna akcja, kiedy Kiedy Easy, bo taka też jest ksywa Adesanyi, próbował zbudować nieco dłuższą akcję i tam Janek już się zdążył szybciutko odpalić z dwoma, trzema, czy nawet czterema ciosami, przełamując tą akcję. Zauważyłem również w tej rundzie drugiej, że pojawiło się coraz więcej ciosów na korpus, że bardzo często była kiwka ręką, czy też cios ręką na głowę, ale jeszcze ponowiony również był ciosem na korpus. Pojawiło się troszeczkę więcej ciosów na korpus, no i co tu dużo mówić, przede wszystkim taka strategia służy temu, aby jeszcze dodatkowo odebrać tlenu swojemu rywalowi, a, a taka też była chyba strategia i taktyka, żeby faktycznie z biegiem czasu Adesanya tych sił miał coraz mniej, coraz gorzej reagował na kolejne ataki Janka. Janek się w tym wszystkim zaczynał coraz lepiej rozpędzać. No i te ciosy na korpus, które pojawiły się w drugiej rundzie i towarzyszy, towarzyszyły właściwie do końca, do końca walki, to, to temu właśnie miało na celu. No i co, i tak wygląda, bardzo podobna była strategia pierwszej, drugiej rundy. Trzecia runda już może była nieco bardziej przełomowa dla Janka. Strzelam, że, że nadal mogła zostać zapisana jeszcze u sędziów jako, jako, jako runda dla, dla Adesanyi, ale tam już widać pomalutku, że runda numer cztery i pięć to są zdecydowanie rundy Janka. Yy, I, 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 i tak, no i zaczęło się realizować plan, który, który faktycznie był tam do zrealizowania, czyli już pomalutki kryzys Adesanyi, trochę wolniejsza reakcja, no i co, no i czas, czas na Janka. Ale zobaczmy jeszcze, co w tej trzeciej rundzie specjalnego się wydarzyło. I wchodzimy pomalutku do, do rundy numer trzy. No myślę, że tutaj chyba specjalnie też nie trzeba być Einsteinem, żeby wiedzieć oczywiście, że sobie podglądam tą walkę i przypominam pewne, pewne rzeczy, które w, które w niej się działy, bo co, bo, bo oglądałem tą walkę na żywo, pochwalę się, że <laughs> nawet nastawiłem budzik, który mi nie zadzwonił, ale na szczęście byłem na tyle czujny, że obudziłem się w idealnym timingu na, na samą walkę i przyznam się również, że widziałem ją tylko jeden raz, wtedy na żywo, ale dobrze wiecie, że siódma rano w niedzielę to nie jest najlepsza godzina właściwie do, do tego, aby w pełnym skupieniu oglądać walkę, dlatego sobie delikatnie się tutaj wspomagam teraz ekranem komputera, aby zobaczyć, przypomnieć sobie, co tam się działo i co, i, to, i właściwie chyba wszystko się zgadza z tym obrazem, który miałem wtedy w oczach po raz pierwszy oglądając walkę na żywo, że ta runda numer trzy dalej była w bardzo, bardzo podobnym stylu, ale to już jest taki moment, kiedy właściwie Jankowi udawało się doprowadzać albo przynajmniej do klinczu, albo właściwie do obalenia, czy próby obalenia swojego, swojego rywala, e, gdzie umówmy się z góry, założenie jest takie, że obalić Izraela Adesanya jest naprawdę wyjątkowo, wyjątkowo bardzo, bardzo trudno. E, jest to zawodnik na tyle kumaty, który oczywiście chce prowadzić swoją walkę w stójce z racji swoich umiejętności kickbokserskich, ale, ale nawet w momencie, kiedy tego z rywala już uda się złapać i leci on na ziemię, to ja już właściwie powtórzę się po raz kolejny, że jako duży fanatyk tego stylu walki, tego zawodnika, to już naprawdę fajnie się układa do tego padania, że w momencie, kiedy on ląduje na ziemi, jest już gotowy wstawać i, i niejednokrotnie swoim rywalom i również Jankowi z takiego dobrego, mocnego klinczu, czy też już prawie pozycji parterowej udawało mu się w ostatniej chwili, ostatniej chwili wymsknąć.
I co? I dalej podobna strategia, czyli kucie pojedynczymi ciosami, ewentualnie krótkie dwie, serie dwóch, trzech ciosów, zwłaszcza ze strony Adesanyi, z racji bał się, iż faktycznie Janek mógłby ten jego atak przełamać, złapać go i sprowadzić walkę do parteru. I cały czas to powiedzmy sobie naprawdę bestialskie, o to jest chyba dobre, cieszę się, że wpadłem na to słowo, bestialskie obijanie właśnie tym niskim lowem łydy swojego rywala. No i faktycznie, faktycznie zdobyła w ten sposób kolejne punkty. Myślę, że to była chyba też taka technika i taktyka, która najbardziej naruszała Janka, no ale co tu dużo mówić, Janka to za mało, aby Janka złamać. No i jesteśmy w rundzie numer, numer cztery i powiedzmy sobie, że była to najbardziej przełomowa runda. Jakkolwiek by to dziwnie nie brzmiało z moich ust, no bo ja oglądając walki M M A zawsze najbardziej jaram się walką w stójce. Tam naj, najwięcej widzę, najwięcej rozumiem, najba-, najbardziej mnie to jara. E, I mówię to do tego, że nawet ja jako taki duży fanatyk strikingu i walki w stójce ucieszyłem się, kiedy walka przeniosła się do, do parteru i stało się to po raz pierwszy e, po, po drugiej minucie czwartej rundy już i faktycznie, no co dużo, co tu dużo mówić, Janek faktycznie przy wykorzystaniu swoich naprawdę bardzo dużych umiejętności parterowych, przewagi siły, przewagi warunków fizycznych już do samego końca Adesanyi z tego parteru nie wypuścił. Odbyło się faktycznie kilka, kilka zmian pozycji. Dość długo Janek cały czas trzymał, trzymał Izraela tutaj w swojej półgardzie, trzymał go w półgardzie. Udało się chwilę później przejść do pozycji bocznej, chwilę później znowu go wciągnął w półgardę Adesanya, ale co nie zmienia faktu, że każdy z tych elementów jest widoczny dla sędziów, jest punktowany i ta, i ta runda była bardzo wyraźnie wygrana przez, przez, przez Janka i było to już moment przełomowy. I w tym momencie naprawdę uwierzyłem w tym, że Janek wraca na odpowiednie tory i że runda numer pięć może być tylko lepsza i tak też również się stało. Było to prawdopodobnie efektem już chyba zmęczenia Adesanyi, choć któremu się przyglądałem regularnie za każdym razem pomiędzy rundami. Byłem pod dużym wrażeniem tego, jak jest przygotowany świetnie kondycyjnie, jak niespecjalnie zdycha, ale mimo wszystko, że nie było ciężkiego oddechu, ta, ta reakcja już była nieco spóźniona, spóźniona, nieco wolniejsza. Jankowi po raz kolejny udało się przenieść walkę do parteru. No i jeszcze tak chyba, już pomijając sugestie sędziów, w każdym razie myślę bardziej widzów i, i całego ogólnego obrazu walki, skończył tą walkę w, naprawdę będąc w pozycji dominującej z góry, obsypał swojego rywala gradem ciosów. No i co, no i pozostało czekanie na werdykt. Muszę powiedzieć, że również czekałem z dużym zainteresowaniem na ten werdykt, co tam, co tam się wydarzy. Ale w momencie, kiedy usłyszałem end still, to myślę, jak cała reszta naszego kraju, faktycznie uśmiech na ustach, luźniej na duszy, e, położenie z sportem spać, ale już u mnie o siódmej rano <laughs> również dzieciaki wstają, także na tym był, był koniec. Co tu dużo mówić, e, historyczna chwila, duże, szczere gratulacje dla, dla Janka. Oby ta pasa się nigdy nie skończyła, oby faktycznie zawsze tak to wyglądało, albo tylko i wyłącznie Lepiej. E, aha, duży szacun dla, dla Izraela Adesanyi za to, z jak naprawdę dużym szacunkiem odniósł się również do swojego rywala po walce, z jakim dużym szacunkiem właściwie cały czas wypowiadał się na temat Janka. Jego słowa, że jeśli miał z nim przegrać, to tylko i wyłącznie z takim mistrzem, jakim jest Janek. Naprawdę bardzo to, to buduje, pokazuje również klasę, klasę Adesanyi, także dalej mój ulubiony fighter, jakim jest Izrael Adesanya, w moich oczach w walce z naszym rodakiem nic a nic nie stracił. A Janek co, no kolejne propsy za dobrze wykonaną robotę. Trzymamy kciuki, czekamy na kolejne podboje.